Fuck sanitizing, 'cause I'm a virus. So dirty like the old Osiris. I never tiptoe when I'm on papyrus, 'cause my words bleed through, band-aids can't hide this.
Siemanko, witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z naszej kariery. Tym razem Chelsea FC. Okej, i zobaczmy sobie Barclays Premier League. Tutaj mamy listę strzelców. Z ciekawości zobaczę, bo czasami jest fajnie zerknąć na jakieś statystyki. Statystyki piłkarzy. Najlepsi strzelcy. Gareth Bale, obecnie chyba najlepszy zawodnik w EPL. Naprawdę taką ten zawodnik ma formę. To jest po prostu coś niesamowitego. Ostatnio oglądałem mecz Liverpoolu z Tottenhamem. Liverpool co prawda wygrał ten mecz 3-2, ale naprawdę Bale, on ma takie przyspieszenie, że to jest masakra, a jego wolne. On z 40 metrów strzelił na bramkę i ponadto był to strzał celny. Bramkarz miał problemy z wybronieniem jego. Naprawdę Bale jest obecnie zdecydowanie najlepszym zawodnikiem BPL. Kto jest dalej? Welbeck, Rooney, Irving, nie, Sturridge z Chelsea. A Van Persie tylko 9 bramek. Okej, dobra, zobaczmy sobie asysty. Ponownie Tottenham na szczycie, ale tym razem Neymar jest już na trzeciej pozycji, traci tylko jedną asystę do Lennona, więc muszę wskoczyć jako najbardziej asystujący. A i właśnie, dużo osób narzeka na to, że Courtois często puszcza, a zobaczcie, jest na czwartym miejscu, tak naprawdę na drugim, można powiedzieć, bo tylko jedną traci asystę, tak jak czyste konto, traci do bramkarza Fulham, no więc mi się osobiście gra bardzo dobrze Courtois. Matko Boska, nie wiem, czy tak się mówi. No żółte kartki, no i tutaj się cieszę, że nie ma żadnego z naszych zawodników w czołówce. Czerwone kartki. Tutaj tak samo. No i okej, chyba tyle. A teraz nas czeka mecz z Queen's Park, a potem z naprawdę piekielnie mocnym Tottenhamem. Ogólnie chciałbym was jeszcze na wstępie przeprosić za mój głos teraz, ale jestem trochę podziębiony. Mam zatkany nos. Myślę, że jeżeli uda się nam wygrać te dwa spotkania, to możemy nawet pomyśleć o obronie Mistrzostwa Anglii. Okej, ustalmy sobie skład na spotkanie z Queen's Park. Zobaczmy tylko jeszcze, w jakim odstępie czasowym gramy sobie z Queen's Park i Tottenhamem. Myślę, że zawodnicy powinni wypocząć z pierwszego składu, ale wyjdziemy takim średnim składem, ani podstawowa jedenastka, ani kompletnie rezerwy. Na prawej stronie może zostać Iwanowicz. Na środku zagra Subotic i Gary Cahill. Na lewej stronie może zagrać Bertrand, środkowy pomocnik defensywny Ramirez, prawa pomoc, no Eden Hazard, Jezu, on jest kontuzjowany, Matko Boska. Nasz najlepszy zawodnik kontuzjowany, to jest tragedia jakaś. Tutaj może zagrać Marco Marin, środek, Oscar, prawy atak, Daniel Sturridge, lewy, może zostać Lewandowski. Jeszcze raz ławkę trzeba jakoś ogarnąć sobie w miarę.
I co my tutaj zrobimy? Mikel no musi zejść, nie ma innej opcji. Zamiast Mosesa wejdzie Eriksen. No i okej. Jeszcze tylko ten Mikel. A zamiast Mikela może sobie wejść Romeu, czemu by nie? Dobra, no i to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia po skrócie tego spotkania. No i na razie. Pierwszy mecz z Queen's Park, tutaj mamy 37 minutę.
Jest szansa na kontratak.
Akcja do Cisse, ale świetnie interweniuje Courtois.
No, znakomicie Brawo, bramką bramkarza, powstrzymał przeciwnika.
Piłkę ma Iwanowicz i Serb traci piłkę. I co teraz? I teraz groźna sytuacja ze strony Queen's Park Rangers. Taarabt oddaje do Valentino i Balanta niestety umieszcza piłkę w siatce i przegrywamy 1-0 z Queen's Park Rangers w 39 minucie.
Doskonale. Strzela! O, ale bramka! No, uderzył bez przyjęcia z pierwszej piłki.
I od razu bramka, znakomite podanie. Grzechem byłoby tego nie wykorzystać.
Ale idealnie wymierzył przy
Zawodnicy Queen's Park Rangers wykorzystali bardzo dobrze błąd Iwanowicza, ale wróćmy do meczu. Tutaj Lewandowski podaje do Ramiresa, Ramirez ma setkę za Ramirez i...
Lewandowski. Chelsea jest szansa. No, chcą doprowadzić do wyrównania.
Serio? Serio, Ramirez? Mamy zmiany, na boisku się pojawił Eriksen i Neymar zamiast Lewandowskiego i Marco Marina.
Zobaczymy na boisku dwóch nowych graczy.
No i jedziemy dalej.
To wykorzysta.
A tutaj 70 minuta, Cisse, Cisse!
No, strzela!
Niestety przegrywamy już 2-0 w 71 minucie.
Piękny gol!
Co się dzieje z naszą drużyną?
Kolejny atak kończy się bramką.
Naprawdę nie wiem.
To dowód na to, że nie tracą koncentracji pomimo prowadzenia.
74 minuta, piłkę ma Neymar, Neymar uderza i ależ przepiękna bramka Brazylijczyka! Centralnie w okienko! Ależ strzał, ależ strzał!
Ale się wprowadził do gry. Zdążył wejść na boisko i już strzelił bramkę.
Neymar pokazał klasę, naprawdę fenomenalne uderzenie Brazylijczyka. Walczyliśmy dalej, ponieważ jest dopiero 2-1. Oscar, kolejny Brazylijczyk, Oscar uderza i również przepiękny strzał!
I to był remis, proszę Państwa.
I w 83 minucie 2-2 i takim wynikiem zakończyło się to spotkanie.
No chyba się nikt nie spodziewał, że z tak daleka uderzy i to w dodatku celnie.
Genialna Brazylia po raz kolejny ratuje nam mecz.
Uderzył tak niespodziewanie, że całkowicie zaskoczył bramkarza.
No po tym...
Siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami po skrócie meczu z Queen's Park Rangers. No niestety udało się nam go tylko zremisować, ale i tak to jest dobre, bo było naprawdę blisko, abyśmy go przegrali. Ale na szczęście ponownie, ponownie genialna Brazylia nas uratowała. Najpierw Neymar ze swoją bramką po prostu centralnie w okno, który został wprowadzony z ławki za Roberta Lewandowskiego, a Robert Lewandowski ma chyba znowu spadek formy, bo miał takiego kapcia w nodze, że to jest masakra, po prostu nie umiał normalnie kopnąć piłki. Sorry Lewy, ale taka była prawda, w tym meczu tak grałeś. Potem Oscar, no i 2-2. A Tottenham również remisuje z Manchesterem United. Pytanie, jak teraz wygląda tabela?
Tracimy 6 punktów do Tottenhamu. Więc jeżeli udałoby się nam z nimi wygrać, byłaby to zaledwie 3-punktowa strata. Zaledwie i aż 3-punktowa strata, chyba tak można to powiedzieć. Okej, skład do Niemczech, do reprezentacji Niemiec. Adler. Ten zawodnik naprawdę świetnie się rozwinął ogólnie w tym sezonie. Kogoś tutaj można powołać jakoś tak? Czy bez zmian większych? Nie, na lewą obronę nie mamy nikogo oprócz Schmelzera. A zobaczmy sobie na Holtby. Holtby'ego można powołać zamiast Khediry można powołać Holtby'ego. No i okej, dobra. Tak się prezentuje ten skład. Chwila, może jeszcze Marina ostatnio się pokazał naprawdę dobrze w naszych meczach. Możemy sobie jeszcze powołać zamiast Bendera, tylko którego? Larsa czy Svena? Larsa Bendera sobie powołamy. Marco Marina. No i okej, dobra. Skład jest Kto to jest? What the fuck? Nie no, sorry stary, nie biorę cię, bo jesteś za wolny, jak na mój styl gry. No więc dobra, skład mamy ustalony. Chwila, trzeba wysłać skład chyba. Dobra, składu. Zgłaszamy skład. Okej, skład jest zgłoszony. Lecimy dalej. No i teraz mecz z Tottenhamem. Czyli z obecnym liderem tabeli. Okej. Co Tottenham na drugiej pozycji? City ich wyprzedziło. A, ale City grało jeden mecz więcej. To jeżeli my byśmy teraz wygrali, to City by było na pierwszej pozycji. No ciekawie, ciekawie, naprawdę. Rotuje się ta pierwsza trójka. I to niemiłosiernie. Dobra. Lewa obrona Jordi Alba, środek Hummels i Pique. Prawa obrona Azpilicueta. Defensywny Mikel na prawej stronie. No kurde. Tak mnie boli ten Hazard kontuzjowany. Kogo my tutaj możemy dać? Możemy tutaj dać... Chwila. Damy Eriksena, czemu by nie? Na środkowym pomocniku ofensywnym może zagrać Marco Marin. Na prawym ataku Aleksander Pato, a na lewej stronie Neymar. I miejmy nadzieję, że się będą dobrze rozumieć ci dwaj zawodnicy z Brazylii. Bo jak na razie zawodnicy z Brazylii nie zawiedli mnie ani razu. Okej, Mojżesz jeszcze tam pójdzie. Moses, Mojżesz. Jak to woli. No i okej, skład jest ustalony. Miejmy nadzieję, że uda się nam wygrać to spotkanie. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia po skrócie tego kolejnego meczu. No i na razie. Mecz z Tottenhamem z pewnością nie będzie łatwy. Obecny lider tabeli z pewnością będzie z nami walczył. Piłkę ma Neymar. Neymar lobuje Hugo Llorisa. No i niestety piłka nie znalazła drogi do siatki, a naprawdę było blisko, żeby Neymar już w 19 minucie umieścił piłkę w siatce.
Tym razem Neymar z rzutu rożnego, 45. minuta, dośrodkowuje Hummels, dochodzi do piłki i Mats Hummels umieszcza piłkę w siatce w 45.
Tym golem otworzyli wynik w dzisiejszym meczu.
minucie. Pakuje piłkę do siatki, do szatni, do bramki i prowadzimy 1-0.
Ależ znakomity moment do wyjścia na prowadzenie.
Tak, to oni będą w lepszych humorach schodzić na przerwę.
To rzadka sytuacja, aby gol padł.
Kolejna akcja Chelsea, 50. minuta, piłkę ma Lucas. Lucas mocno wypuszcza sobie piłkę, Lucas decyduje się na uderzenie z dystansu i Lucas!
Jest gol!
Ależ dzisiaj mają patent Brazylijczycy na takie uderzenia z dystansu i prowadzimy już 2-0 po fenomenalnym strzale
Jak widzimy, w powtórce nie dał najmniejszych szans bramkarzowi.
Świetnie przymierzył w samo okienko.
Lucasa w 52 minucie. Naprawdę przepiękny gol. No ale Tottenham nie odpuszczał, tutaj mamy 60.
Dobrze dograł.
minutę, no i Courtois, stary!
Ma miejsce, żeby zacentrować.
Co ja zrobiłem? Pomyliłem kompletnie przyciski, no i niestety Dempsey wykorzystał mój fatalny błąd, no i to był mój błąd, nie mogę tutaj zwinić na Courtois, po prostu ja zawaliłem i przegrywamy 2-1.
Znakomity wolej. Mamy bramkę, proszę Państwa! Ależ uderzenie w powtórce widać, jak pięknie złożył się do tego strzału. W końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku.
90. minuta i ma teraz Vertonghen szansę na remis, ale fenomenalnie interweniuje Courtois. Siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami po meczu z Tottenhamem, który udało się nam wygrać 2-1. Zawodnikiem meczu został Mats Hummels. Zasłużenie, nawet bardzo zasłużenie. Okej, naprawdę cieszę się, ponieważ teraz tracimy tylko ile punktów? Tracimy tylko 3 punkty do Tottenhamu, ale niestety aż 6 do Manchesteru City. No a teraz co nas czeka? Mecz z Newcastle United, też nie będzie łatwo. Okej, dobra, trzeba sobie ustalić skład. Na prawej stronie zagra Iwanowicz, na środku może zagrać Subotic oraz Hummels, Gary Cahill. Na lewej stronie Bertrand, na prawej, na defensywnym Frank Lampard, na prawej pomocy Victor Moses, lewa Kevin De Bruyne, a środek może zagrać Ramirez, atak Robert Lewandowski i Daniel Sturridge. Okej, jeszcze teraz tylko szybką ławkę. Oscar, Lukaku tutaj, Piazon. No, zmęczeni są nasi zawodnicy, ale się nie dziwię po tamtym meczu z Tottenhamem, tym bardziej, że gramy tak naprawdę w krótkim odstępie czasowym. Okej, tutaj Bruma. No i okej, skład ustalony. Dobra, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia po skrócie spotkania z Newcastle United. No i na razie. Mecz z Newcastle United na St. James Park z pewnością nie będzie łatwy. Tutaj ma piłkę Gutierrez i niestety umieszczam piłkę w siatce i pokonuję strzałem finezyjnym Courtois w 23 minucie i musimy odrabiać straty.
Gol dla Newcastle.
Świetny strzał finezyjny zawodnika Newcastle, no i nie mogę nic więcej dodać, naprawdę ładna bramka.
Ładnie podał.
No i tutaj kolejna akcja Newcastle i uratował nas na razie Cahill, ale będzie rzut rożny dla Newcastle, no i z pewnością będzie niebezpiecznie.
Będzie okazja dla Newcastle.
Dośrodkowanie w pole karne i Courtois próbował wychycić piłkę, no i nie udało mu się.
Piłka w siatce.
No i Perch niestety umieszcza piłkę w siatce.
Myślę, że do tego strzału w powtórce nasz komentarz jest zbyteczny.
Courtois nie zdążył wrócić na bramkę. No i niestety przegrywamy już 2-0 w pierwszej połowie.
Chyba że powiemy, idealne wykończenie. Widać, że ćwiczyli takie zagranie na treningach.
Mieliśmy zmiany. Na boisku pojawił się Mikel i Oscar zamiast De Bruyne'a
Znakomitego podania.
Aż dwóch zawodników zdecydował się wymienić trener w swoim.
i Franka Lamparda. Tutaj mamy 70. minutę. Piłkę ma Daniel Sturridge. Daniel Sturridge, jednak udało mu się wywalczyć piłkę Sturridge!
Ale wspaniała bramka!
Już 2-1 w 71 minucie. Czyżby znowu się nam udało odrobić straty?
Będzie się działo, proszę Państwa.
Zobaczymy.
Wysoko przegrywali, no i tą bramką zdołali wyrównać. Brawa dla nich.
74 minuta, piłkę ma Oscar, podaje do Roberta Lewandowskiego, Robert Lewandowski do Sturridge'a i ależ interwencja Tima Krula i będzie rzut rożny. I ten rzut rożny będzie egzekwował Mikel.
Stąd ta zmiana.
Mikel dośrodkowuje w pole karne, do piłki dochodzi Subotic i teraz już nie miał szans Tim Krul.
No i mamy bramkę wyrównującą.
I Subotic pakuje piłkę do siatki i w 75 minucie już 2-2.
No, jak utrzymają takie tempo zdobywania goli, może być ciekawie.
Udało się nam odrobić straty i to w bardzo krótkim czasie.
Zobaczymy. Na razie dwie szybkie bramki. Proszę popatrzeć, jak kapitalnie.
Nie namyślali się i
88 minuta, piłkę ma Hatem Ben Arfa, podaje do Demby Ba, Demba Ba uderza, dobija Hatem Ben Arfa. No i niestety przegrywamy w 88 minucie, ależ fatalny obrót spraw.
żeby rywale podnieśli się w samej końcówce.
No i niestety prawdopodobnie jest po meczu.
Coś niesamowitego, zdobywają bramkę, która prawdopodobnie przesądzi o ich zwycięstwie.
Ale Chelsea nigdy się nie poddaje.
To jest futbol. Niczego nie można przewidzieć. Kto wygra, kto przegra.
I Chelsea udowodniła to po raz kolejny.
Niespodziewane.
90 minuta, piłkę ma Daniel Sturridge.
Przekazał piłkę partnerowi.
Daniel Sturridge chce uderzyć, ale blokuje obrona.
Znakomity przechwyt, no i tracą okazję na strzelenie.
Robert Lewandowski podaje do Mosesa. Moses i jest! I mamy bramkę na 3-3.
Wyrównanie na kilka minut przed końcem spotkania.
I Victor Moses uratował nam remis.
Po tej bramce czapki z głów przed zespołem Chelsea.
Tak, długo czekali, żeby wyrównać, ale jak ich znam, teraz zaatakują.
Ależ mecz, ależ mecz, po prostu inaczej tego nie mogę określić. To, co się działo w tym spotkaniu było wszystko. Piękne strzały, wspaniałe bramki, fenomenalne interwencje bramkarza, no szczególnie Król. O matko, ten bramkarz po prostu bronił dzisiaj tak świetnie, że to była masakra. Dobra, jak wygląda cały mecz? Dwie bramki dla Newcastle, dwie bramki strzeliliśmy my, potem Newcastle w 88 minucie i wydawałoby się, że już po meczu, jak Hatem Ben Arfa dobił piłkę. A jednak nie, bo Victor Moses pokazał, że nie bez powodu to on lubi strzelać bramki w 90 minucie, czy to z Szachtarem, czy to tym razem z Newcastle United. Okej, lecimy dalej.
Tottenham aż 3-1 z Aston Villą. Tak jest, mam informację, że Bertrand został zawieszony w trakcie meczu, dwie żółte kartki, no i niestety ten zawodnik musiał opuścić boisko. Naprawdę Moses nam w tym momencie uratował remis. Dobra, ja się z wami żegnam, do zobaczenia po skrócie. Jakim skrócie? Matko Boska, wybaczcie, że was wprowadzam w błąd. To było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie oddać o łapce w górze. Subskrybujcie mój kanał, tam na dole chyba macie przycisk. No i co, na razie.